Praca zdalna i wysoka wrażliwość. Dzisiaj taki temat. Wysoko wrażliwe osoby i praca zdalna jest świetna pod warunkiem, że to Ty decydujesz, w jakich godzinach co robisz. Wysoko wrażliwe osoby, ponieważ mają naprawdę piękną umiejętność koncentracji w sprzyjających dla siebie warunkach, a zazwyczaj w swoim własnym domu potrafią sobie stworzyć takie warunki, tak? To są w stanie pracę, która zajmowała im w biurze, nie wiem, 4 godziny, wykonać w 2 godziny. Naprawdę. Są mega wydajne, bo odpadają zebrania, odpadają rozmowy na jakieś takie niepotrzebne tematy. Ktoś się nudzi, przyszedł do Twojego biurka i z Tobą zagadał. Odpada wiele rzeczy, które je dekoncentruje, więc w domu są dużo bardziej wydajne, potrafią działać szybciej, tak? Pod warunkiem, że mają miejsce do tego, bo jeżeli jesteś wysoko wrażliwą mamą, która w czasie tej pracy zdalnej musi jednocześnie robić z dwójką swoich dzieci lekcje i w tym samym pokoju twój mąż pracuje zdalnie, <laughs> no to już wiesz, że to się nie uda, tak? <laughs> Okej, ale jeżeli masz możliwość zapewnić sobie tą przestrzeń, tak, tą ciszę i spokój, będziesz pracować zdecydowanie wydajniej niż nierzadko w biurze, tak? Gdzie było dużo osób, hałasu i tak dalej. Poza tym umiejętność doboru tego czasu pracy. Są osoby, które są zdecydowanie bardziej wydajne rano, w godzinach naprawdę wczesnoporannych, nawet przed śniadaniem, po prostu mają mózg jak brzytwa, jak wstają. A są osoby, które najpierw to muszą sobie, nie wiem, rano zrobić jogę, tak, nie wiem, zjeść śniadanie czy coś takiego, albo nie wiem, wyspać się i dopiero o godzinie 10 zaczynają tą maszynę po prostu rozkręcać, rozkręcać, rozkręcać i do 14 mają temat ogarnięty, tak? Naprawdę tak się zdarza. I teraz to, co naprawdę warto wiedzieć. Wysoko wrażliwe osoby jako pracownicy są bardzo wydajni, są bardzo skrupulatni, obowiązkowi, sumienni i zaangażowani. Więc jeżeli jesteś takim pracodawcą wysoko wrażliwej osoby, zrezygnuj z jakichś naprawdę dziwnych form kontroli, bo to będzie tylko rozpraszać wysoko wrażliwą osobę i będzie ją po prostu stresować. Ale może, słuchajcie, powinnam nagrać filmik po prostu dla szefów wysoko wrażliwych <laughs> osób i tam to powiedzieć.
Tak czy inaczej, warto wiedzieć o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą praca zdalna. I pierwsze bardzo poważne zagrożenie to jest wpływ elektroniki. Ja teraz nie będę Ci nawijać o elektrosmogu, oddziaływaniu i tak dalej. Na ten temat jest mnóstwo badań, mnóstwo książek, można w tym sobie pogrzebać, nie wiem, może kiedyś coś nakręcę na ten temat, ale wiem, jak to wpływa na osoby wysoko wrażliwe. Godzina czasami przy takiej bardzo skrupulatnej pracy na komputerze, gdzie musisz, nie wiem, wyłapywać błędy w jakimś programie księgowym, w jakimś programie graficznym, się skupiasz na szczegółach na przykład i potrzebujesz przerwy, czasem nawet szybciej. Dlatego nie próbuj, siedząc w domu przy komputerze, pracując zdalnie, pracować 8 godzin. To jest po prostu, no to jest szok dla organizmu, no to jest szok dla organizmu. No nie możesz sobie tego robić, po prostu nie możesz. I tak jesteś wydajniejsza zazwyczaj niż w biurze. I weź to pod uwagę, że nie liczy się, jak długo siedzisz, a ile wykonasz. Jeżeli wykonałaś to, co miałaś zrobić na dziś, puszczasz to, zostawiasz to. Naprawdę to nie jest wyścig o nagrodę superpracownika roku, który najwięcej godzin spędzi przy komputerze, a długie siedzenie przy komputerze wykańcza. Wykańcza, po prostu zabiera energię. To są takie pochłaniacze energii, że to się w głowie po prostu nie mieści. Dlatego bardzo tutaj uważnie, czujnie podchodź do tego czasu spędzanego z komputerem, z monitorem. Rób sobie przerwy. Na ten temat też jest mnóstwo rzeczy, ale najprostsza przerwa, ustawiać sobie tam, nie wiem, na zegarku czy w czymś tam powiadomienia, że nawet co pół godziny popatrz w dal na zielone, tak? Ja tu mam akurat okno, dlatego <laughs> tak sobie zerkam na zielone. Popatrz na zielone, w dal gdzieś, tak? Żeby ta akomodacja oka była. Przejdź się trochę, tak? Rozprostuj nogi, żeby nie siedzieć przy tym cały czas w pozycji siedzącej. Kolejną część dnia spędź już inaczej, wyjdź na dwór, wyjdź na spacer. Świetnym sposobem jest w ogóle przed rozpoczęciem pracy przy komputerze rano pójść na spacer, wtedy, kiedy możemy złapać tego światła dziennego jeszcze, tak? Chociaż dobra, no jesienią to rano będzie ciemno pewnie, zanim zaczniesz pracować przy <laughs> komputerze, ale to wtedy sobie zrobić przerwę w trakcie, tak? Żeby wyjść na światło dzienne. Od razu dostaniesz więcej energii, zamiast pić trzecią kawę, wyjdź na spacer na światło dzienne. Naprawdę, chwytaj to słońce ile możesz.
Czyli te przerwy. Druga sprawa. Jeżeli w jakikolwiek sposób rozmawiasz przez urządzenia elektroniczne, konferencje, narady, nie wiem, konsultacje z pracownikami, inwestuj w słuchawki. Naprawdę potrzebujesz mieć słuchawki. Rozmowy telefoniczne wykańczają osoby wysoko wrażliwe i to nie jest tak, że jesteś wyjątkiem. Słuchajcie, nie znam osoby wysoko wrażliwej, która by mi powiedziała, że ona może godzinę przez telefon rozmawiać. Nie. Zwykle to jest tak, że po 15 minutach taka osoba czuje się bardzo zmęczona. Po prostu jest zmęczona, chce jej się spać, tak? No i co wtedy? Kawa albo coś słodkiego, nie? Także zainwestuj w słuchawki. Po prostu rozmawiaj słuchawki albo przez ten tryb głośno mówiący, czy na laptopie, czy na komórce, słuchawki albo tryb głośno mówiący. I mimo wszystko pilnuj tego czasu połączenia. Pilnuj czasu połączenia. Najlepiej od razu ustalać z osobą, z którą rozmawiasz, słuchaj, zamykamy temat w 10 minutach, bo ja mam jeszcze do zrobienia to, to i to. I to nie jest jakaś postawa roszczeniowa z Twojej strony. To jest, kochanie, asertywność, <laughs> bo jeżeli Ty sobie dasz wejść na głowę i ktoś zabierze Ci Twój czas i Twoją energię, to Ty będziesz próbować na tej resztce sił zrobić to, co masz do zrobienia, bo jesteś sumiennym i zaangażowanym pracownikiem, tak? Czyli zabierzesz sobie jeszcze bardziej tej energii. Albo będziesz mieć sobie coś za złe, że czegoś nie zrobiłaś, tak? Czyli znowu zadziałasz wbrew sobie. Dlatego najlepiej na początku ustalać czas połączenia. Słuchaj, mam 15 minut. Albo wiesz co, jestem w stanie rozmawiać 15 minut, potem mam pracę do wykonania. Albo potem jestem po prostu zmęczona, nie lubię rozmawiać dłużej. Zamykamy temat w 15 minutach, tak? I tego się pilnuj. Normalnie miej sobie zegarek obok i tego się pilnuj, tak? Słuchaj, zostały nam 2 minuty, jeszcze musimy umówić to i to, no to dawaj, jedziemy. Zobaczysz, że w ten sposób nauczysz siebie być bardziej asertywną, a inne osoby będą bardziej konkretne. Zwłaszcza jeżeli to są takie osoby, a wysoko wrażliwi naprawdę przyciągają takie osoby często, które dzwonią, żeby pogadać, bo one się karmią Twoją energią i będą gadać i gadać i gadać, a Ty jesteś dobrze wychowana, więc słuchasz i słuchasz i masz zjazd po chwili taki energetyczny, że masz ochotę się położyć spać. Więc najlepiej z góry od razu, tak? Także to są takie zagrożenia. Za dużo elektroniki, częste przerwy, popołudniami stroń od tego, zestaw słuchawkowy, tak? Czy tam na głośno mówiący. Pracuj w tym czasie, kiedy masz największą swoją efektywność. Czekajcie, co ja tu sobie jeszcze spisałam, żeby tego nie pogubić. <laughs> Żeby tego nie pogubić. Ogranicz nadmiar bodźców tych z zewnątrz. I wiecie co, to jest temat, który który gdzieś tam umyka. Bo jeżeli robisz coś, co wymaga Twojego skupienia na komputerze, ścisz ten telefon, wyłącz go, powiadom, nie wiem, pracowników, współpracowników, że w godzinach tych i tych pracujesz nad raportem i Cię nie ma. I po prostu Cię nie ma. Bo czas, jaki potrzebujesz, żeby wrócić do wykonywanej czynności po tym, jak została Ci przerwana, jest dużo dłuższy niż jeżeli robisz to od razu, tak? Czyli dłużej Ci zajmie powrót do tej koncentracji. I to jest bez sensu, bo tak zrobisz coś w pół godziny, a jak Ci będą przerywać, zajmie Ci to 2 godziny i jeszcze się wnerwisz, więc to w ogóle nie ma sensu. I jednym z takich największych przerywników, oprócz telefonu, który trzeba sobie ściszać, wyłączać, odkładać, nie wiem, tryb samolotowy, świetna opcja, jest wyłączenie poczty. I <laughs> o tym, słuchajcie, o tym naprawdę mało kto mówi. To jest jedna z lepszych rzeczy, jaka poprawi Twoją wydajność, poprawi Twoją koncentrację i poprawi Twoje skupienie. Wyłącz tą pocztę. Sprawdzisz ją, jak zrobisz. Dlatego, że jak wiecie, robi się na komputerze i jest otwarty ten program do poczty i wyskakują takie te powiadomienia z boczku, że dostało się maila. Chcąc, nie chcąc, spojrzysz na to. Jak spojrzysz, bardzo często klikasz. Jak klikasz, zaczynasz czytać to, co do Ciebie przyszło, ale wiesz, że na przykład teraz nie ma czasu, żeby odpowiedzieć, więc wracasz do przerwanej pracy, co już jest powrotem do przerwanej pracy, czyli znowu dłużej łapiesz koncentrację, tak? I co robi się? Robi się podwójna robota. Bo i tak, żeby potem odpowiedzieć na tego maila, musisz go jeszcze raz przeczytać, tak? Nie ma to sensu. I takich sztuczek jest sporo, ale naprawdę, słuchajcie, ja nie jestem osobą, która byłaby tutaj jakimś super menadżerem od wydajności, bo ja w ogóle działam inaczej. Jeżeli natomiast jesteś ciekawa takich sposobów, zwłaszcza dla pracowników zdalnych, moim zdaniem to jest super sprawa, ja polecam, sobie naszykowałam taką książkę, to jest Timothy Ferriss, 4-godzinny tydzień pracy. Jest świetna, po prostu to przeczytajcie. I dla każdego pracodawcy przeczytaj to na Boga i przestań gnębić swoich pracowników. <laughs> Okej? No. To jest po prostu świetna, świetna, tam jest mnóstwo fajnych patentów, także ten z pocztą. Oczywiście nie wszystko będzie dla Ciebie odpowiednie, nie wszystko według Ciebie się może nadawać do zastosowania, ale wyciągnij z tego nawet parę takich patentów, jak właśnie wyłączona poczta i Twój tryb pracy, Twoja satysfakcja z pracy, Twoja wydajność w pracy naprawdę wzrośnie, tak? Zwłaszcza jeżeli jesteś pracownikiem zdalnym albo, uwaga, prowadzisz swoją działalność, tak? Prowadzisz swoją działalność. To jest bardzo ważne wtedy. Ok, także takie elementy. Jeszcze jednym takim, słuchajcie, może takim wydawałoby się niekoniecznie ważnym aspektem, ale Jest szklanka wody obok. <laughs> To jest naprawdę ważne. Dlatego, że wysoko wrażliwa osoba, jeżeli wejdzie, lubi swoją pracę i wejdzie w stan takiego flow, ona może nie jeść, nie pić parę godzin, tak? I nie nadrobisz tego potem. Naprawdę postaw sobie szklankę wody obok, żeby nawet podczas tej przerwy, gdy nie gapisz się w ten monitor, gdy właśnie masz się popatrzeć za okno, napić się tej wody. Gdy, nie wiem, zadzwoni ktoś do ciebie i ci podniesie ciśnienie, napij się tej wody. Gdy dostaniesz maila, tak? I zrobi ci się gorąco, bo nagle się okazało, że ktoś tam o czymś zapomniał. Ty już się czujesz odpowiedzialna za czyjś błąd, co naprawdę jest bardzo częste u wysoko wrażliwych osób. Napij się najpierw wody. <laughs> Woda jest rozwiązaniem na bardzo wiele problemów emocjonalnych, tak? Na natłok pracy. Napij się po prostu tej wody. I w ten <laughs> sposób nie tylko sobie zapewnisz, wiesz, taką przerwę, żeby nie działać w emocjach, ale będziesz też mieć w miarę na bieżąco pod kontrolą poziom nawodnienia organizmu, bo naprawdę wysoko wrażliwe osoby naprawdę mają tendencję do ogromnego angażowania się we wszystko, co robią. I wtedy świat przestaje istnieć. One mogą nie jeść, mogą nie pić. I skutki tego odwodnienia najszybsze to jest ból głowy. <laughs> Ból głowy, spadek energii, tak? Nie potrzebujesz takich atrakcji dodatkowych, ok? Także ta szklanka wody obok, częste przerwy, tak? Nie bój się, miej odwagę mówić też o swoich zasadach. Szefie, jestem najbardziej wydajna w godzinach 8-10, niech nikt do mnie nie dzwoni w tym czasie, to ja naprawdę zrobię większość wtedy roboty i każdy będzie zadowolony, tak? To taki przykład, no. <laughs> Nie musisz tak mówić w ten sposób, ale warto nauczyć się mówić o tym, tak? Pracuj w godzinach, kiedy jesteś wydajna. Ogranicz nadmiar bodźców, czy właśnie ta poczta, tak? Czy jakieś hałasy z zewnątrz, żeby móc się skupić na tym, co robić. I uwaga, podkreślaj to. Podkreślaj to, jakim jesteś świetnym, zdalnym pracownikiem, tak? Podkreślaj to, dlaczego u Ciebie się to sprawdza. Jeżeli czujesz, że się sprawdza, bo jeżeli oczywiście masz taki zawód, który wymaga kontaktu z drugą osobą, tak? Jak choćby no, wysoko wrażliwe nauczycielki, dla nich to była tragedia, tak? Praca zdalna dla wysoko wrażliwej nauczycielki, <laughs> która po prostu potrzebuje do życia kontaktu z dzieckiem, tak? Z dziećmi, ze swoimi uczniami, no to nie, no to wtedy się totalnie nie sprawdza, ale dla większości takich pracowników tak zwanych umysłowych, gdzie i tak chodzisz do biura i tak siedzisz przy komputerze, tak? Jeżeli możesz siedzieć w swojej w swojej atmosferze, działać po swojemu, to będziesz dużo bardziej wydajna. I jeszcze o jednym zagrożeniu chciałam powiedzieć na koniec. To jest zagrożenie nadmiernego bycia wewnątrz, czyli nadmiernej separacji od świata. Ale to jest zagrożenie nie tylko w kwestiach zawodowych, to jest zagrożenie w ogóle dla wysoko wrażliwych osób, więc o tym powiem w zupełnie innym filmie, bo znając życie znowu się rozgadałam i ten filmik jest dłuższy niż miał być z założenia. Tak czy inaczej, dzięki, że dotrwałaś do końca. Mam nadzieję, że było chociaż trochę przydatne. Będę wdzięczna za subskrypcje, za komentarze. Czytam je wszystkie, nawet jak nie na każdy zdążę odpowiedzieć i nawet jak nie każdy zdążę polubić, bo coś tam mi kolejnego wskoczy w pocztę, to naprawdę czytam je wszystkie i jestem wdzięczna za każdą oznakę tego, że Wam się podoba, że jest Wam to przydatne, bo po to to robię. Dzięki wielkie, cześć!